Cześć! Szymon z tej strony, witajcie serdecznie na moim kanale. Powiem Wam kilka słów dzisiaj o dziwnych przygodach Strange Adventures. To jest to komiks o, wydany przez Egmont w ramach linii wydawniczej D C Black Label. Ja ten komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w Bibliotece Głównej. Już na sama okładka wskazuje nam kilka kluczowych postaci będących esencją czy postaci, wokół których kręci się cała ta opowieść. Mamy naszego Adama Strange'a, mamy tutaj mister Terrifica, mamy tutaj żonę Adama Strange'a i cóż, ta historia. Ta historia tej opowieści, którą nam tutaj dają, jest bardzo, bardzo myląca, ponieważ cała ta opowieść jest hmm, nietypowa. Ale może zacznijmy od początku. Zaczynamy od bardzo niby banalnej rzeczy, że Adam Strange jako bohater Rann, czyli tej innej planety, gdzie tam wygrał, uczestniczył w wygranej wojny, <clears throat> promuje książkę. I wszystko idzie fajnie, fajnie, fajnie. Wspominają sobie, jak to było, troszeczkę nawiązań do wojny, która była bardzo ciężka, a tu nagle ktoś wychodzi z założeniem, że nazywa go bandytą, coś zupełnie nie pasuje. Jest dziwnie. No ale takie rzeczy owszem zdarzają się wśród celebrytów, że ktoś nie uznaje danego autorytetu czy danej osoby i spotkanie autorskie, a ten ktoś mu marudzi. No i okej. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że za jakiś czas ten ktoś, ten gość, który, że to określę, tak najbardziej namieszał, ten, który tak zaatakował, nazwijmy to Adama Strange'a, zostaje znaleziony martwy. I tu zaczynają się prawdziwe schody. Ponieważ okazuje się, czy Adam Strange miał coś z tym wspólnego, czy nie. I mamy takie, hmm, nazwijmy to, dochodzenie. I powiem tak, początkowo to szło mi, czytało mi się to jak po gruzie, było to męczące. Jeszcze do tego forma narracyjna, gdzie nam się przeplata przeszłość z teraźniejszością, nazwijmy to, potrafiło mnie troszeczkę wybijać, bo z jednej strony mieliśmy właśnie to współczesną opowieść o tym, tą konsekwencję tego rozdawania autografu i tak dalej, czyli co się teraz dzieje. Natomiast kolejną rzeczą, którą było, która się tam pojawiła, to była to z prze-, obrazki z przeszłości, z ran, z tego ogólnie tych wydarzeń wojennych, o tej wojny, którą Adam Strange pomógł wygrać. Bardzo, bardzo istotna sprawa. I cały myk polega na tym, że zaczynałem się właśnie kwestionowanie tego, czy Adam Strange nie ma czegoś wspólnego z tym zniknięciem, czy z tym śmiercią tego gościa. <coughs> Że zaczyna być to w pewnym sensie poddawane wątpliwość.
No i najpierw Adam prosi o pomoc Batmana, no ale Batman stwierdza, że generalnie rzecz biorąc jesteśmy kumplami, razem jesteśmy w Lidze Sprawiedliwości, więc w tym momencie nie możemy, nie mogę, nie będę obiektywny, więc znajdę ci kogoś innego, kto będzie, kto to sprawdzi. I wybór pada na Mistera Terrifika. I to jest tak kapitalnie mocny motyw, że wow. Od tego momentu komiks zaczyna się robić tak niesamowicie mocny i fajny, że czytałem go z zapartym tchem. I włączył mi się syndrom jeszcze jednego rozdziału, jeszcze parę stron. Bo okazuje się, że po pierwsze wydarzenia na Rann były inne troszeczkę niż nam się wydawało. Po drugie, cały czas jak sprawę bada mister Terrific, wychodzi na to, że coś tu nie gra. Coś się zmieniło. I wchodzą kolejne dziwne rzeczy. Nasz mister Terrific, geniusz, przedstawiony jako geniusz w fenomenalny sposób. Dla sportu sobie zadaje, ma zadawane różne dziwne zagadki, po prostu, czy różne dziwne pytania z wiedzy, tak, nazwijmy to ogólnej i szczególnej, i on odpowiada po prostu na te pytania, żeby zająć czymś umysł, bo jest aż takim geniuszem. I na Rann była wal-, walka z Piktami, inną cywilizacją, która ro-, no generalnie robiła rzeź. No i wychodzi na to, że Rann, czy miejscowość, miejscowi, czy Ranijczycy, nie wiem ich odmienić, nie umieją się z Piktami porozumieć. I nawet padło hasło, że nie są w stanie yy, przetłumaczyć ich wypowiedzi. Okazuje się, że mister Terrific nauczył się do tego języka w drodze do Rann. I tu zaczynają się prawdziwe, prawdziwe schody, bo skoro genialna cywilizacja stojąca w dużo bardziej zaawansowanym poziomie niż my, nie potrafiła przez wiele lat nauczyć się tego języka, a nasz ziemski człowiek, geniusz, geniusz co prawda, nauczył się tego, to pytanie, czy Rann może celowo nie chciało się nauczyć. A jakby tego było mało, próba, do, yy, próba, że tak określę, odkrycia tego wszystkiego, porozumienia się, sprawdzenia, co tam, jak wyglądała wojna z perspektywy Rann, jest problematyczna. Znaczy nie z perspektywy Rann, tylko z perspektywy Piktów jest problematyczna dla Ranijczyków. Standardowo. Historię piszą zwycięzcy. Skoro Rann wygrało wojnę, oni napisali historię i oni są, oni są zwycięzcami.
I tu mamy pewnego rodzaju wątpliwości. Jakby tego było mało, oprócz tego, że mamy dochodzenie przeszłości, rozgrzebywanie tego, nasz główny śledczy, mister Terrific, bardzo niekonwencjonalnie do tego podchodzi, ale idzie metodycznie, nie przejmuje się, nie jest kumplem, jest bardzo, bardzo, nazwijmy to, e, konkretny w tym zakresie. Nie, nie kieruje się żadnymi emocjami, po prostu nie jest przyjacielem, nie, nie jest stronniczy. To problemem to jest to, że wcześniej Rann było zaatakowane przez Pyktów, Pyktowie zostali odparci i teraz Pyktowie szykują się na Ziemię. I czy planeta Ziemia ze swoim tabunem superbohaterów, wliczając to między innymi członków Ligi Sprawiedliwości, w tym Supermana, jest w stanie odeprzeć tą inwazję? No i tu jest dodatkowy poziom zagrożenia. Powiem tak, od mniej więcej połowy do dwóch trzecich komiksu zacząłem się obawiać, czy to się fajnie skończy. Przy czym nie tyle chodzi mi o to, że się fajnie skończy, że będziemy mieli happy end, hura, pokonali. Adam Strange jest super gościem, to była jedna wielka pomyłka, a przeciwników odparliśmy od tak, bo Superman klasnął w dłonie. Nie, nie, nie. Nie chodziło mi o takie dobre zakończenie, tylko takie, które pokaże nam, o co chodziło w tym śledztwie, pokaże nam, czy coś nie grało i gdzie, dlaczego mister Terrific miał pewnego rodzaju podejrzenie, dlaczego w ogóle się tego podjął. I moim zdaniem zakończenie dowozi. Jestem tak pod tym wrażeniem, że po prostu w pewnym momencie musiałem do tego się cofnąć. Mówię, ale serio? Tak? Tak nieoczywiste, naprawdę, naprawdę dobre zakończenie. A co jest prawdziwym złem w tym komiksie? Moim zdaniem prawdziwym złem jest po prostu wojna. Wojna, która pokazuje, jak bardzo zmienia jej uczestników. Mamy tutaj jeszcze w materiałach dodatkowych jakieś mapki, jakieś szkice, jakieś tutaj jeszcze były scenariusze, elementy scenariusza, storyboardy, jak to wszystko się zmieniało. Naprawdę bardzo fajna pozycja. Generalnie polecam ten komiks i jest to autor Tom King i Mitch Gerads przede wszystkim. I ten komiks dla mnie dużo lepszy i ciekawszy niż mister Miracle, <clears throat> który ma bardzo dobrą reputację, ale mister Miracle mnie tak nie podszedł. Natomiast tu to śledztwo, te poszlaki, ta tajemniczość, te pytania, no naprawdę, naprawdę bardzo solidna lektura. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach i chcecie przeczytać coś nieoczywistego, ciekawego, z tajemniczego, że to określę, gdzie autor się nie bał zadawać pytań, nie dał się, nie bał się pewnych rozwiązań, wykorzystuje na maksa to, co pozwala D C Black Label, to zachęcam do odwiedzenia biblioteki. Książnica Beskidzka w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej ten komiks możecie wypożyczyć. Ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.